Dzień dobry, chyba większość vlogów zaczynam w tym kadrze z tego lustra. No ale tutaj, wiecie, zazwyczaj zaczynam po prostu ten dzień tak już na pełnej gotowości. Dzisiaj nagrywam vloga w niedzielę, więc będzie to vlog nietypowy, mocno chillowy. Staram się te weekendy rzeczywiście wykorzystywać na taką regenerację, bo w ciągu tygodnia bardzo dużo się dzieje. Łączę dwie firmy, łączę no, wolontariat, wiadomo, moje psiaki, mnóstwo różnych pasji, sportów i tak dalej, i tak dalej. Więc weekendy rzeczywiście staram się tak mocno na luzie, bez ram czasowych, przede wszystkim z priorytetem tego, żeby się wyspać, żeby się zregenerować, więc staram się w weekendy w ogóle nie nastawiać budzika, ale mam oczywiście jeszcze nie do końca dorosłego psa, który no, jest tym budzikiem niezastąpionym. I dzisiaj głównie pokażę Wam trening. Pod wieczór lecimy z Sakerem razem na siłownię, więc nagram po prostu swój trening, jak trenuję, trochę o nim opowiem, ale też pokażę Wam właśnie takie urywki z dzisiejszego dnia. No jestem teraz już ogarnięta, także lecę. Dobra, jesteśmy już w naszym ulubionym parku i patrzcie, co Milka znalazła. 2 zeta normalnie. Zaczęła wąchać sobie coś w trawce. Podeszłam do niej i patrzę, że to 2 złote. Złoty kundel. Milka, pozycja. Patrzcie, jak to jest w ogóle pięknie. Zdradzę tą miejscówkę, ale mam nadzieję, że nie przyjedziecie tutaj z całą chmarą innych psów, bo wtedy nie będę mogła tu z moimi tak swobodnie <laughs> spacerować. Oczywiście się śmieję. To jest park w Młochowie. I tu jest taki zameczek, no ale sam park jest cudowny. Dobra, stawiku wam nie pokazałam, bo Milka się zbuntowała i stwierdziła, że nie idziemy tamtędy. Wczoraj byłam z Oreo w tym samym miejscu, więc dzisiaj Oreo ma wiejski spacer dekompresyjny. O Jezu, psie! Jezu, zostaw mnie! Już 2 tygodnie miały moje buty i były wciąż białe. Chciałam powiedzieć, że no właśnie mam obsesję na punkcie tych psów i to jest większość mojego życia tak naprawdę. No i też się angażuję już powoli tak zawodowo. Dzisiaj będę się uczyła do kursu, bo jutro mam egzamin teoretyczny na trenerkę psów. Zaczynam też za 2 tygodnie kurs na behawiorystkę. To jest roczny kurs, więc trochę to zajmie, nie mogę się już doczekać. Miał być głównie trening, więc już kończę o psach.
Wróciłam ze spacerów. Jak widzicie, już prawie 10 tysięcy kroków. No i właśnie już wpół do drugiej, więc biorę się za śniadanie, obiad. Dzisiaj będę jadła sobie ziemniaki, po prostu je sobie ugotuję i potem posypię szczypiorkiem, bo go tu mam, trochę mi więdnie, ale to nie z braku wody, tylko był dzisiaj po prostu na słońcu. To tofu będę testować, bo kupiłam ostatnio i słyszałam, że jest bardzo dobre w tych toskańskich przyprawach. No i to moje odkrycie ostatnich dni. Znałam oczywiście tą surówkę i ja uwielbiam kolesława, ale myślałam, że to jest mega tłuste, a okazuje się, że to ma tylko 100 kalorii w 100 gramach produktu i ja robię sobie tak, że na przykład 50 gramów tego kolesława sobie daję, do tego ścieram sobie jeszcze dodatkową marchewkę i mam w rezultacie, wiecie, dużą porcję warzyw, a tych kalorii jest niedużo, a smak jest rewelacyjny, więc polecam tak sobie podziałać z kolesławem. Tutaj grejpik. Piękny jest. Dzień dobry, szybki teleport do środy. Już nie mamy niedzieli, mamy środę. Trochę się plany pokomplikowały. W niedzielę zrobiłam trening, ale był on krótki i stwierdziłam, że nagram lepszy we wtorek, ale wczoraj miałam też taki zwariowany dzień, że nagrywam finalnie to zakończenie dzisiaj, ale uznałam, że to dobrze, bo właśnie chcę Wam opowiedzieć o tym, jak ja teraz trenuję, jak sobie rozwiązuję to, że no mam mało czasu na te treningi, a chcę jednak trenować i rozwijać się i gdzieś też o to dbać. I znalazłam taką metodę, która pozwala mi od paru miesięcy trenować regularnie, mimo że bardzo nietypowo. Także przebiorę się i zaraz Wam opowiem o wszystkim. A teraz właśnie skończyłam pracę w biurze i zbieram, w sensie zmieniam stylówkę na sportową i lecę na siłkę. Dobra, poświrowane. Teraz będę miała boks. To, co mówiłam Wam u góry, że znalazłam taki sposób, który u mnie się sprawdza idealnie. Mój plan treningowy siłowy opiera się na planie treningowym, który stworzyłam też na potrzeby e-booka siłowego treningowego i ćwiczyłam rzeczywiście nim od stycznia, delikatnie modyfikując tam pod swoje gdzieś tam problemy zdrowotne i swoje priorytety, ale zauważyłam, że często są takie dni, że nie daję rady zrobić całych treningów, że mi się przesuwają te treningi, że mimo wszystko trudno jest mi to dopasować do tego, jak żyję. Znalazłam metodę, którą Wam bardzo <laughs> polecam, bo może u Was też się sprawdzi. To nie jest optymalne i jeżeli mamy czas i jeżeli trochę inaczej by moje dni wyglądały, to też zapewne bym ćwiczyła tak bardziej standardowo. No, a czasami mam takie dni, że mogę zrobić cały trening i wiecie, bardzo ciężko było mi to jakoś sobie usystematyzować i po prostu mnie wkurzało, że z jednej strony nie jestem w stanie Trzymać się sztywnego planu, a z drugiej strony no chciałabym, żeby to było jakoś usystematyzowane, żeby mieć jakąś kontrolę nad tym. No i opracowałam sobie taki system, że wypisałam sobie po prostu wszystkie moje podstawowe ćwiczenia, które wykonuję w planie treningowym i tak patrzę na swój plan treningowy, na ćwiczenia, a nie zbiór tych ćwiczeń. Dla przykładu mam około 10 ćwiczeń podstawowych, których chcę progresować. Jest to tam ława, martwy sumo, martwy rumuński, suwnica, hip thrust, hip thrust jednonóż, wyciskanie hantli nad głowę, nachwyt, podchwyt, drążek siłowo, ława też hyper i siłowo, a jeszcze przyciąganie wyciągu do brzucha. To są ćwiczenia właśnie, w których chcę progresować i na nich bazuję. I w momencie, kiedy mam mało czasu, to na przykład robię tylko ławę i drążek i to jest koniec mojego treningu. I następnego dnia, jeżeli mam czas, to robię sobie wyciąg do brzucha i robię na przykład suwnicę i hip thrust. Kolejnego dnia albo na przykład 2 czy 3 dni później mam czas na 2-3 godziny na trening i robię wtedy cały swój jakby trening taki zaplanowany, jaki bym miała. I dzięki temu nie muszę trzymać się sztywno planu, to znaczy dopasowuję właśnie te ćwiczenia do tego, ile mam czasu w ciągu dnia, a mimo wszystko w skali miesiąca jestem w stanie kontrolować ten progres, jestem w stanie nad tym panować. No i u mnie się to sprawdza naprawdę super. Widzieliście nagrania z niedzieli. Miałam wtedy zrobić cały trening, ale finalnie wyszło tak, że go <laughs> nie zrobiłam. Tam też zabrakło nam czasu i ogólnie miałam taki dzień, że nie chcę nazwać tego leniem, bo to nie był leń, tylko taki miałam jakiś foch na ten trening. I na przykład dzisiaj robimy z Patrykiem boks i po boksie zazwyczaj mam jeszcze czas i chęci i siłę, żeby trochę poćwiczyć, no ale wiadomo, że góra ciała na przykład już byłaby zajechana, więc FBW byłoby mi zrobić pewnie ciężko, więc po boksie zazwyczaj zostaję sobie tutaj i robię wtedy trening dołu, taki prosty, składający się z 3 ćwiczeń, no i to jest super. A na przykład za 2 dni, kiedy będę już w miarę zregenerowana po tym boksie, no to wtedy mam czas i możliwość zrobić sobie na przykład trening góry i tak dalej, i tak dalej. No i u mnie to właśnie się sprawdza rewelacyjnie. Teraz już więcej nie gadam, bo trener przyszedł, więc muszę udawać, że się rozgrzewam. Dobra, jestem już po boksie, co pewnie widać po twarzy. Robię teraz właśnie trening siłowy dołu i wracając do tego mojego planu, jeżeli macie możliwości czasowe, jeżeli tak Wam jest wygodnie, no to zachęcam do tego, żeby mieć jednak ten plan taki mocno fajnie ułożony, bo jeżeli nie macie dużego doświadczenia, no to dużo łatwiej będzie Wam przechodzić przez ten cały proces. No a ja jestem osobą już raczej zaawansowaną w tym treningu siłowym, więc bez problemu sobie z tym radzę mimo braku takiego sztywnego planu, a po prostu z rozpiską ćwiczeń, które realizuję. Udaje mi się to tak realizować, że rzeczywiście z miesiąca na miesiąc jestem coraz silniejsza i coraz sprawniejsza. Buły tutaj też pięknie rosną. <laughs> Co ma rosnąć, to rośnie, co ma maleć, to maleje. No a przede wszystkim po prostu udaje mi się realizować te zajawki sportowe bez wrzucania tego na jakikolwiek priorytet, tylko po prostu jako dodatek do dnia. Boks mam aktualnie 2 razy w tygodniu, a treningów ogólnie już z tym boksem myślę, że wychodzi około 4-5. Jeżeli robię 2 siłowe, no to już są raczej FBW, ale Są takie tygodnie, że robię po prostu nawet 4 siłowe, tylko wtedy są mniejsze. Dobra, bierzemy się za dźwiganie, bo czasu jest mało, jeszcze muszę wrócić do psów i wyjść z nimi na dłuższy spacer, także bierzemy się za trening. Tu jest dobre światło, no nie najgorsze, ale też nie najlepsze. <laughs> Żenada. I zaczynam trochę nietypowo, bo od hip thrusta, ale mam ten trening row z nastawieniem na poślad, więc priorytet idzie na początek. I w hip thruście dzisiaj w planie jest 112,5 kg na 9 powtórzeń w 3 seriach. Jestem już po seriach wstępnych, także trzymajcie kciuki za tą dziewiątkę. Ostatnio poszło 8. Trzecia seria i najgorsze będzie za mną. Nie jestem fanką hip thrustów, ale przy tym jak bardzo ich... Znaczy nie, że nie lubię, no bo one są genialne i wiele dobra mi dały, więc to jest po prostu trudna relacja. Ale to zdecydowanie nie jest moje ulubione ćwiczenie. Jest dla mnie bardzo ciężkie, dlatego też jest na początku. I tu rzecz, którą zaczerpnęłam z treningu psów. U psów też stosuje się tak, że jeżeli pies ma ćwiczenie, które średnio lubi wykonywać, to zaczyna się od tego ćwiczenia, a po nim jest jakieś ćwiczenie, które pies lubi wykonywać. Także Agatka robi dokładnie to samo. Najpierw robi hip thrust, a potem robi martwy ciąg rumuński, który kocham. No i mam ostatnią serię główną hip thrusta, także ostatnia mocna seria pchania tutaj i później robię jeszcze dwie serie hip thrusta na małym ciężarze, tak żeby po prostu dopompować ten poślad, żeby jeszcze mocniej go zmęczyć. A teraz trzymajcie kciuki, bo serio dzisiaj jest walka. No i jako, że ten hip thrust ze sztangą jest zdecydowanie najlepszym ćwiczeniem na pośladki, a to jest gdzieś tam mój priorytet. Wykonując je raz w tygodniu, to ćwiczenie, no to staram się po prostu dobrze wykorzystać ten czas i po prostu po tych seriach głównych jeszcze tak dopompowuję poślad, więc teraz zrobię sobie jeszcze dwie serie na 80 kg na 10 powtórzeń z takim maksymalnym skupieniem się na technice, na czuciu mięśnia, na odwodzeniu tych ud, żeby zaangażować bardziej pośladkowy średni i mały. Pamiętajcie, w hip thruście kąt prosty w kolanie tutaj powinien być. Nie na każdym kadrze pewnie to będzie dobrze widać, bo różnie miałam kamerę ustawioną. I co? I głowa przyklejona do mostka, nie odchylamy głowy w tył.
Dotarłam już do domu, wybaczcie, że już jestem taka wyjałowiona i wyglądam pewnie nieciekawie, nawet nie wiem jak. Wyszłam też z psiakami i zabieram się za jedzenie, bo już zgłodniałam, ale chciałam tak podsumować to wszystko, o czym mówię tak ratami w sumie, żeby znaleźć w tej aktywności po prostu sposób dla siebie, żeby to dostosowywać indywidualnie i że o to w tym tak naprawdę chodzi, żeby dostosowywać plan do siebie, a nie siebie do planu. No i pamiętajcie, że o to właśnie w tym chodzi, żeby znaleźć indywidualnie pod siebie to, co Wam będzie sprawiało frajdę i to, co będzie Wam się najłatwiej robiło. No i jak widzieliście, zrobiłam jeszcze dzisiaj Rumuna i suwnicę. To są właśnie ćwiczenia z tego mojego zbioru najważniejszych ćwiczeń. Nietypowa kolejność, ale tak jak Wam mówiłam, priorytetem u mnie jest ta tylna taśma, głównie pośladki, dlatego właśnie taką kolejność zastosowałam. Przy Rumunie, jak widzieliście, ściągnęłam buty, bo miałam tragiczne Air Maxy, nie wzięłam swoich butów treningowych, zostały w aucie, a na suwnicy założyłam sobie gumę, ale to tylko dlatego, że ten przywodziciel trochę czuje, więc chciałam tą gumą sobie troszkę odwrócić uwagę od tego przywodziciela. No i bardzo fajny trening wyszedł, jestem bardzo zadowolona, mimo że teraz się pewnie nie uśmiecham i jestem taka już przyjemna. Zdecydowanie energia się wyczerpała, także nie przedłużam, biorę się za szamę. Zostańcie jeszcze ze mną, bo chcę Wam jeszcze coś fajnego pokazać. Po tych tulipanach będzie widać, jaki jest przeskok między dniami nagrywek, ale chciałam Wam jeszcze pokazać właśnie nową dostawę z psiego bufetu, bo nastąpiła zmiana, Psibufet połączył się z inną firmą, dzięki czemu jeszcze lepiej mogą pracować nad jedzeniem dla psiaków. I to jest, jak widzicie, jeszcze zapakowana paczka, więc ja też jeszcze nie wiem, co jest w środku. Są nowe opakowania i też będą chyba nowe receptury jedzonka. Tutaj bohaterki chyba się już nie mogą doczekać tych zmian, także otwieram i zaraz Wam dam znać, co jest grane. Otwórz i powąchaj. Ja nie będę wąchała, ale chyba się znajdzie ktoś do wąchania. No dobra, tak jak mówię, jeszcze nie wiem, co tu się zadziało, także czytamy razem. Świeże i zdrowe posiłki. Wygodne i łatwiejsze przechowywanie, nowe smaki wkrótce się pojawią, póki co są te stare, ale to dobrze, bo moje psy je kochają. Najważniejsze jest zadowolenie tych pań, także może nie będę gadać więcej, tylko wspomnę oczywiście o naszym kodzie, który daje Wam rabat na pierwsze i drugie zamówienie i to bardzo duży rabat. No i przechodzimy do testu, bo się niecierpliwią.
Proszę, Orinku. Proszę. No dobra, i z tym jakże przyjemnym widokiem opowiem Wam właśnie, dlaczego podgrzewałam tym razem na patelni. A to dlatego, że to jest świeża dostawa i to jedzonko przychodzi zamrożone. No i właśnie ta dostawa była po prostu zamrożona i żeby w miarę szybko im to podgrzać i rozmrozić, no to wrzuciłam na patelnię. To jest jeden z plusów psiego bufetu, że można w dowolnej formie to jedzonko podgrzewać, można w mikrofalówce, można właśnie na patelni. No i cóż, chyba o smaku nic więcej nie muszę mówić, bo ten widok będzie wystarczający. To są psy, które są od roku na psim bufecie. Także to nie jest kwestia tego, że to jest ich drugie opakowanie i są zajarane, tylko naprawdę one od roku jedzą tą szamę. No i jak widać, gwarancja wylizanej miski to nie były żarty, tak? Chyba te... Och, jeszcze z podłogi, czy nic nie zostało? <laughs> No dobra, to tym przyjemnym i smacznym akcentem z Wami się żegnam. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, że dzięki temu vlogowi miło spędziliście czas. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i ściskam buziolce.